Which whose motorcycle is this?
Czyj to motor? Chopper, skarbie.
Whose chopper is this?
Czyj chopper? Zeda.
Who's Zed?
Kto to jest Zed? Zed zszedł, kochanie.
Zobacz w Kino T V. Utalentowany oszust zbiera drużynę o supermocach.
Mam dla ciebie propozycję.
Ich celem jest zdobycie fortuny w kasynie. Ale ruletka to tylko początek niebezpiecznej gry.
Trzeba to rozegrać inaczej. Możemy zdobyć wszystko, co chcemy. Wybacz mi, Michael.
Antonio Banderas w rosyjskiej superprodukcji Za granicą realności. Zobacz w Kino T V.
Na program zaprasza dystrybutor wyrobu medycznego Xylorin Express. Xylorin Express. Spray na zatkany nos.